Czy jeżeli Allegro usunęło mi kilkaset aukcji, to one są gdzieś w moim koncie zakończone czy coś, czy nikną bezpowrotnie, muszę wystawiać na nowo?
Zależy na tej zasadzie, jak to zostało usunięte, bo jeżeli, jeżeli została zakończona przez, jest coś takiego, jak aukcja została usunięta przez pracownika Allegro, to takiej aukcji wznowić się niestety nie da. Można tak naprawdę sobie w nią wejść, jakby jeżeli mamy jakieś stare zapisane sobie dane, ponieważ powinniśmy mieć pod tym kątem, ponieważ były wcześniej sprzedane, no i możemy sobie wystawić ją na nowo. Ale pamiętajmy o tym, że jak działamy na przykład z poziomu Skyshopa, to dużo zdrowiej tak naprawdę jest wystawić nowe aukcje. Dlaczego? Ponieważ one wtedy mają nowy numer, nowy numer, ten I D swojej aukcji i wtedy taka aukcja nie jest na celowniku, jest świeżutka, jest nowiutka, tutaj nie ma w ogóle problemu i nie ma wtedy takiej sytuacji, że ta, ta aukcja jakby jest znowu sprawdzana pod kątem naruszenia zasad czy, czy, czegoś, czy czegokolwiek, więc, więc raczej, raczej tutaj niestety one są usunięte bezpowrotnie i trzeba wystawić nowe, ale to nawet lepiej.
Tak jest. Dobra.
Też pytanie, jaki był powód tego usunięcia, tak? Bo to różne rzeczy się zdarzają. Może warto napisać do Allegro, poprosić o wznowienie tego albo dopytać, co było powodem i tak dalej, i tak dalej.